Hejka wszystkim, z tej strony Iga. Witam Was w nowym odcinku na moim kanale. Jeśli jesteście tutaj pierwszy raz, to tak jak zawsze przypominam, nie zapomnijcie o zostawieniu subskrypcji i łapki w górę, jeśli filmik Wam się spodoba. Dzisiaj zajmiemy się trendami na wiosnę-lato 2021. Myślałam w ogóle, że ten filmik nagrałam, ale potem się okazało, że nie. Także dopiero <laughs> dzisiaj do niego siadam i przepraszam Was za dłuższą nieobecność, ale ostatnio nie miałam totalnie weny i miałam jakiś spadek energii. Ale już do Was wracam, także dzisiaj przychodzę do Was właśnie z tym tematem. Opowiem Wam trochę o trendach na nadchodzący sezon i przedstawię Wam niektóre inspiracje, abyście mogli zobaczyć, jak układać te rzeczy w stylizacjach.
You know, no one else, babe. 'Cause I'll be switching up positions for you.
Trend pierwszy, czyli dżinsy. Chodzi tutaj o szerokie dżinsy, dzwony, różne poszerzane i nie tylko dżinsy, ale też spodnie materiałowe. Ten trend już bardzo dobrze znacie z zeszłych sezonów, także myślę, że tutaj nie muszę za dużo mówić. Wiem, że nie każdemu przypadają do gustu te spodnie, mi akurat się osobiście podobają, także mam nadzieję, że Wam też i że znajdziecie coś w tych trendach, co Wam się spodoba. Drugim trendem, który pojawił się na przykład na pokazie Max Mary i Bossa, to takie oversize'owe damskie garnitury, zwiewne, dosyć obszerne, ale naprawdę bardzo ładnie się prezentują. Kolejny trend to chusty i apaszki. Nie chodzi tutaj tylko o noszenie chustek tutaj na głowie, tak przywiązanych, ale też o topy wykonane właśnie z chust. Ja ten trend widziałam już kiedyś na TikToku, teraz on się stał jeszcze bardziej popularny, także tutaj sobie wtedy wiążemy tą chustę z tyłu. Teraz już powstają też takie topy, także jest dużo łatwiej. Kolejny trochę dziwny trend to tak zwany netting. Chodzi tutaj o takie trochę siateczkowate, workowate topy i torebki. Ten trend pojawił się m.in. na pokazie Balenciagi. Wygląda on trochę jak jakieś worki do ziemniaków, szczerze Wam powiem, ale jest trendem. <laughs> Bufiaste rękawy myślę, że mogliście już zobaczyć naprawdę w każdej sieciówce. Na początku ten trend dla niektórych był takim trochę zdziwieniem i nie każdy mógł się do niego przyzwyczaić, ale teraz myślę, że już to jest normalnością, bo naprawdę możemy je zobaczyć praktycznie wszędzie. Platformy. Nie wiem, czy pamiętacie, ale kiedyś właśnie nosiło się platformy. Ja pamiętam, że nawet kiedyś miałam takie japonki na platformie, ona była naprawdę duża i to była taka tęczowa platforma. Pamiętam, że o mały włos bym się w nich nie zabiła, bo ciągle się w nich przewracałam, tragicznie się w nich chodziło, ale i tak wytrwałam, także platformy wracają wręcz idealnie dla niskich osób. Nie każdy jest ich fanem, ale można je dobrze wystylizować.
Kolejny trend to tak zwane two-tone pieces, czyli takie połączenia dwóch kolorów. Są to też takie jakby połączenia dwóch materiałów, najczęściej jest to w komplecie, ale możemy też zobaczyć takie topy. Kolejnym trendem jest tak zwana nowa mała czarna. Każdy na pewno dobrze zna małą czarną, kiedyś się nosiło wręcz ciągle, potem odeszła trochę ona na drugą stronę w dalszy plan, ale teraz wraca pod nową postacią. Możemy zobaczyć wycięcia, możemy ją zobaczyć w satynowej postaci. <laughs> Także różne wycięcia, wiązania, naprawdę wygląda ona oszałamiająco. Ten trend to obłędna kolorystyka, która chyba wszędzie teraz króluje na Instagramie, czyli biel i beż. Wygląda ona bardzo świeżo, bardzo odświeża nawet nasz profil na Instagramie, gdy prowadzimy go w takiej kolorystyce. I ten trend mogliśmy zobaczyć przykładowo na pokazie Bottega Veneta. Pastele, czyli wręcz idealne na lato, orzeźwiające kolory, które pojawiły się m.in. na pokazie Chloe i Chanel. Naprawdę są one idealnym rozwiązaniem na lato i tak jak już mówiłam, orzeźwiają nam stylizację i świetnie wyglądają. Tutaj taki nie do końca jednak trend na wiosnę i lato, no bo przecież wtedy jest dosyć ciepło, ale mówimy tutaj o trenczach. Chciałabym też przedstawić tutaj parę takich głównych, większych trendów na 2021, także będę je też tutaj trochę przeplatać. Trencze no na pewno też widzieliście, nie mówimy tutaj tylko o beżowych trenczach, ale też o skórzanych, o różnych kolorach. Wzorzyste spodnie. Ja się w nich wręcz zakochałam, wyglądają one obłędnie na zdjęciach i dodają takiej nutki pikanterii do naszej stylizacji. Już prawie ostatnim trendem jest takie futerko przy kardiganach, jak i przy płaszczach. Mowa tutaj o futerku, które znajduje się tutaj, jak i przy rękawach. Mogą być to futerka wzorzyste, czarne, białe, wszystkie kolory dosłownie. Są one też przy różnych kurteczkach, także zaraz Wam tutaj gdzieś wrzucę inspirację. Baby tees, tak zwane, to jest słowo po angielsku, ale chodzi tutaj o takie króciutkie topy, takie koszulki. Wyglądają trochę one jak z za dawnych lat, takie naprawdę trochę za małe topy, coś takiego, ale naprawdę fajnie one wyglądają. I już ostatni trend taki ubraniowy, czyli gorsetowy top. Wyglądają one obłędnie, naprawdę. Ja się w nich zakochałam. Chyba mówię to praktycznie przy każdym trendzie, ale naprawdę teraz wyjątkowo wszystkie praktycznie trendy bardzo mi się podobają na ten sezon, także mam nadzieję, że Wam też. Nawet tutaj można nosić gorsety zamiast zwykłych topów i naprawdę bardzo fajnie się to sprawdza. Słuchajcie, to by było na tyle z tej części do ubrania w tych trendach na wiosnę, lato 2021. Chyba też zrobię filmik Kolejną część, w której będę pokazywała Wam dodatki, buty, torebki, okulary, biżuterię i tak dalej, bo nie chcę Was tutaj zanudzać w jednym filmie. Także mam nadzieję, że filmik ten Wam się spodobał. Pamiętajcie o zostawieniu łapki w górę i komentarza. I wpadajcie na mój profil na Instagramie, gdzie naprawdę bardzo często się udzielam i jest ze mną lepszy kontakt, tak jak Wam już za każdym razem powtarzam. I proszę dajcie mi znać, jaki filmik chcielibyście zobaczyć jeszcze na moim kanale, a na pewno go dla Was nagram. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie.
Missing someone. Missing.